<laughs> Szanowni Państwo, siostra. Wezmę tylko herbatkę, dobrze? Nie odchodź od monitoru, ok? <laughs> Na wasze relacje. Siostra, brat. Siostra, siostra. Brat, a brat. Wpływają rodzice. Nie pamiętasz, w jaki sposób reagowałeś, kiedy chciałeś córeczki, a urodził się syn. Nie pamiętasz, jak było odwrotnie. Chciałeś syna, a urodziło się dwie córki. Cały ten narzut, nakład, który kładziesz na swoje dzieci, odbija się w przyszłości. Zapomnij o tym, kto jaką ma płeć. Skoncentruj się na tym, że to jest żywa istota, maluteńka żywa istota, o którą trzeba dbać. Pamiętasz może ze swojego życia taką sytuację, gdzie siostra tobie nie pomogła, brat też, ale cudzy człowiek, którego mogłaś nazwać, powiedzmy kolegą, prawda, zrozumiał ciebie, poczuł w czym rzecz i bezsprzecznie pomógł, bezsprzecznie przyciągnął do ciebie dłoń, powiedział: proszę bardzo, mi nikt nie dał, wiesz, ja czuję, że ty jesteś człowiekiem, który godzien jest zaufania, proszę bardzo. A miałeś może tak, że przez całe życie darzyłeś zaufaniem, wiarą swoją siostrę. I w rezultacie, na samym końcu, kiedy naprawdę potrzebowałeś pomocy, ta siostra nawet blisko koło niej nie stała. Ta siostra okazała się cudzym człowiekiem, bojącą się o każdy krok, aby jakkolwiek ci pomóc. Ta siostra jakby miała oddać, broń Boże, nerkę albo oddać odrobinę krwi, wolałaby po prostu się nie przyznać, że ma brata lub siostrę. Czy kiedy jesteście tak samo zapisani na papierku, macie takie samo nazwisko, czy to oznacza, że jesteście rodziną? Bo przecież, kiedy chodzi o poświęcenie, wyjście ze swojej strefy komfortu, okazanie troszeczkę troski, zmartwienia, jest problem. Jakżem dużo gadała, a jakżem nic nie zrobiła. No bo przecież ja mam też swoje życie, każdy ma swoje życie, prawda? No ale gdzie twoje zasady? Po co jako siostra mówisz, że masz brata?
Oczywiście, że istnieje druga strona. Twoja siostra oddaje za ciebie wszystko. Ona nie pamięta, że ją coś boli. Ona nie pamięta o swoich wygodach. Ona oddaje każdy grosz po to, żebyś był. Po to, żebyś istniał. Po to, żeby ona miała świadomość, że ma kogoś na tym świecie. Tak. To jest siostra. To jest świadomość tego, jak bardzo jesteś ważny w jej życiu, jak bardzo jesteś ważny tu i teraz, nie później, nie wtedy, kiedy już jest koniec, kiedy leżysz i trzeba cię tylko dobić. Ona rozumie i chce wyprzedzić, chce zabezpieczyć ciebie. Ona widzi ciebie jako swoje dziecko. I oto właśnie taka siostra drży. Drży na myśl, że coś może być z tobą nie tak. Że ty potrzebujesz pomocy, że ty właśnie jesteś w trudnej sytuacji życiowej, że ty możesz być gdzieś na dnie i trzeba ciebie wyciągnąć. Przecież kogo ty masz? Cudzych ludzi wokół siebie. Kogoś, kto może cię w każdej chwili wykorzystać. Ona rozumie to. Ona rozumie, że mimo to, iż sprawiłeś jej ból, może nie rozumiałeś ją w życiu, jej życiu, kiedy ona potrzebowała. Ona to rozumie. I nie trzyma do ciebie złości. Nie może czuć ciśnienia, w którym może do ciebie stawiać się jak do cudzego. No bo przecież jesteś jej krwią. Przecież jesteś jej rodziną. Kochani, siostra to przede wszystkim przyjaciel. To odzwierciedlenie mamy, odzwierciedlenie ojca. To jak kropla wody, która jest po to, abyś nie umarł z pragnienia. To kim jest twoja siostra? Pomyśl sobie, że jesteś planetą, globem i kręcisz się wokół Słońca. Po drugiej stronie jest taka sama planeta. Kręcicie się w ten sam sposób, w tym samym czasie i jesteście od siebie zależni, bo gdy jedna planeta zboczy z osi, nie istniejesz. I to właśnie to powinnaś czuć jako siostra.